Witam na kanale Polski Podcast. Dzisiejszy odcinek będzie krótki o języku polskim. Pod filmem w opisie jest transkrypcja. Zaczynamy. Język polski jest jednym z wielu języków słowiańskich. Słowianie to grupa etniczna, która zamieszkuje środkową, południową i wschodnią Europę. Język polski, albo po prostu polski, jest językiem zachodnio-słowiańskim, tak jak słowacki, czeski czy kaszubski. Nazwa pochodzi od słowa zachód. Jest to jeden z kierunków świata. Inne to północ, południe i wschód. Językiem polskim mówi obecnie około czterdzieści pięć milionów ludzi. Około trzydzieści osiem milionów ludzi, którzy mieszkają w Polsce, i reszta, która mieszka za granicą kraju. Najbliższym językiem do polskiego jest język słowacki. Polacy i Słowacy mogą zrozumieć się nawzajem w dużym stopniu. Język polski, lub inaczej polszczyzna, składa się z trzydziestu dwóch liter. Polski alfabet ma trzydzieści dwie litery. Dodatkowo wyrazy obce, wyrazy obcego pochodzenia mogą zawierać litery Q, V i X. Oprócz tego język polski używa dwuznaki Ch, Cz, Dz, Dż, Ż i Sz. Mówi się, że język polski jest bardzo trudny. Na pewno jest trudny, skomplikowany dla na przykład Japończyka albo nawet dla Anglika. Dla osoby ze Słowacji, z Czech lub z innych krajów słowiańskich polski jest dużo łatwiejszy.
Jednym z powodów, dlaczego polszczyzna jest trudna, to fakt, że jest to język fleksyjny. To znaczy, mniej więcej, że wiele wyrazów zmienia swoją formę, swój kształt. Robi się to poprzez dodanie, odjęcie lub zmianę liter w wyrazie. Na przykład słowo słowo. Jedno słowo, dwa słowa, pięć słów. Są części mowy, które zmieniają swoje formy powszechnie, regularnie. Czasowniki, przymiotniki, rzeczowniki, liczebniki, imiesłowy. Ale są też takie, które nigdy się nie zmieniają. Przysłówki, przyimki, spójniki. Inną trudnością może być poprawna wymowa i poprawna intonacja. Język polski ma raczej trudną wymowę w porównaniu na przykład do języka włoskiego, ale przynajmniej akcent pada prawie zawsze na przedostatnią sylabę. Z drugiej strony w polszczyźnie występuje wiele wyjątków, zarówno w wymowie, jak i w gramatyce. Na koniec kilka ciekawostek o języku polskim. Ponieważ język polski zawiera dużo dźwięków, takich jak si, szy, ci, s, cz, niektórzy ludzie mówią, że polski brzmi jak szelest liści. Język polski jest jedynym językiem urzędowym w Polsce, ale także jest językiem urzędowym w gminie Aurea w Brazylii. Do około piętnastego wieku Polacy i Czesi mogli się porozumieć bez problemu. Powszechne są tak zwane zdrobnienia: stół, stolik, stoliczek.
W języku polskim używa się wiele słów pożyczonych z innych języków. Napisz w komentarzu, jak myślisz, z jakich języków pochodzą te słowa. Kalafior, durszlak, szofer, giermek, brama, tapczan, kołchoz. To tyle na dzisiaj. Pozdrawiam i do usłyszenia.